Nazywam się Karolina Rosiak, jestem pracownikiem e, Pracowni Studiów Celtyckich na Wydziale Anglistyki U A M.
Ja nazywam się Piotr Szczepankiewicz, jestem absolwentem specjalizacji celtyckiej, a teraz wykładowcą na nowym kierunku filologia angielsko-celtycka.
E, Razem chcielibyśmy Wam przedstawić nową ofertę w ramach Wydziału Anglistyki, Filologia Angielsko-Celtycka. E, Filologia angielsko-celtycka to połączenie klasycznej filologii angielskiej z dogłębną znajomością kultur celty-, celtyckich. W ramach, e, filologii angielskiej, e, pa-, Państwa znajomość języka angielskiego zostanie doszlifowana do poziomu co najmniej C jeden, a oprócz tego poznacie także języki, e, walijsk-, e, walijski oraz irlandzki na różnym poziomie, e, znajomości. W ramach, e, przedmiotów anglistycznych, e, poznacie także, e, historię Wielkiej Brytanii, literaturę angielską, e, historię języka angielskiego między innymi. E, natomiast wiele przedmiotów, e, będzie także, e, koncentrowało się na, e, kulturze krajów celtyckich, regionów celtyckich, które, e, są częścią, e, kultury, e, brytyjskiej, irlandzkiej. E, w ramach tych przedmiotów, e, poznacie literaturę, e, irlandzką, anglo-irlandzką, walijską, e, historię, e, tych regionów, kulturę tych regionów, czyli Walii, Irlandii, a także innych, e, e, kulturę i historię innych regionów celtyckich, e, na Wyspach Brytyjskich, czyli, e, kulturę Kornwalii, e, kulturę Szkocji, e, i ich, e, historię i języki. E, w ramach, e, filologii angielsko-celtyckiej oferujemy także kurs, e, z kinematografii walijskiej oraz irlandzkiej.
Proszę Państwa, jako absolwent specjalizacji celtyckiej, który brał udział w tworzeniu tego kierunku, ja muszę stwierdzić, że to naprawdę to, co stworzyliśmy, jest interesujące i spełni Państwa oczekiwania. Natomiast chciałbym też powiedzieć, że Poznań tak naprawdę jest niesamowitym miejscem, żeby ta filologia angielsko-celtycka istniała. Poznań jest centrum działań celtyckich na terenie e, Polski. Mamy tutaj Fundację e, Kultury Irlandzkiej, mamy Dom Kultury, Dom Bretanii zajmujący się tym regi- celtyckim regionem Francji. Mamy Towarzystwo Polsko-Walijskie, e, mamy irlandzkie puby, jak wszędzie. Mamy też szkoły tańca irlandzkiego.
Słowem, istnieje mnóstwo ośrodków pozauczelnianych, w których Państwo mogą się spełnić, jeśli akurat interesują się Państwo kulturami celtyckimi. Co najważniejsze jednak, kierunek filologia angielsko-celtycka współpracuje ściśle z ambasadą Irlandii i rządem Irlandii. Dzięki temu, między innymi od drugiego roku studiów jesteśmy w stanie dofinansować Państwa kursy językowe języka irlandzkiego na wybrzeżach Zielonej Wyspy. Co więcej, w ramach programu Erasmus jesteście w stanie Państwo pojechać na przykład do Rennes w Bretanii czy do Limerick w Irlandii, gdzie również istnieją studia celtyckie i gdzie mogą Państwo się udać, aby pogłębić daną, dany region. Zapraszamy więc Państwa na naszą stronę internetową, na stronę Wydziału Anglistyki, gdzie znajdą Państwo więcej informacji o filologii angielsko-celtyckiej.
Hello everyone, my name is Professor Michael Hornsby and I am the head of the Centre for Celtic Studies at the Faculty of English at Adam Mickiewicz University in Poznan. As you will have heard, we mainly teach Irish and Welsh, but we also have specialists who know Brezhoneg, which is the Celtic language in Brittany, France, and Kernewek or Cornish from Cornwall in the United Kingdom. From your knowledge of English, you already know some words in Irish, such as slogan, which comes from Slua Ghairm, or battle cry from Irish, uh, Trovis or Trews, which has given us trousers in English, and last but not least, but most importantly, Uisce Beatha, which means the water of life and translates as whiskey in English. And if you study with us, by the end you'll be able to pronounce the longest place name in Europe, which is in Wales. Llanfairpwllgwyngyll, Gogerych Chynjobell, Llantysilio Gogogoch.